U ciebie nie ma.
Cześć, witam was wszystkich serdecznie bardzo. Tutaj Chucken z Maxplaierem. Testujemy sobie dzisiaj Golfita na VR-ze, który niedawno wszedł. On gra na swoim, ja gram na swoim, oczywiście, wiadomo.
Oh yeah.
Jestem ciekaw, jak z tego wyjdzie.
Nie wiem.
Jak z tego wyjdzie.
<laughs> Nie wiem, ale gramy sobie na takich zasadach umownych, że gramy po jednym strzale, czyli najpierw powiedzmy strzela Chucken, później ja, później znowu Chucken, później ja i mamy włączone kolizje, także będziemy mogli sobie przeszkadzać.
Cześć, Max. No, no. Ej, ale czekaj, czy mogę walnąć twoją piłkę?
<laughs> Swoim kijem? Raczej nie.
Tak.
Nie, nie, tylko...
Aż będę chciał to przetestować, zobaczysz, przetestuję.
<laughs> Spada, nie. Ale to by było bez sensu wtedy, nie?
<laughs> Ej, nie, to by było fajne.
To by było mega bez sensu. Tak!
Dobra, dajesz.
Dajemy sobie start i zaczynamy od... O, dobra. To jest nasz pierwszy dołek, ale poczekaj, najpierw zobaczymy sobie opcję.
O, o.
Nie no.
Ale nie, to jest moje trafiłem.
No mówię poczekaj.
Czy mogę? Nie mogę ruszyć twojej, sadgę. No dobra.
Mówię poczekaj, poczekaj. Settings. No mówię poczekaj, no kurna!
No, przepraszam.
View distance, foliage, visible players. Visible players, confirm the teleport, controller rumble. Okej, teleport fate. Okej, czyli nie ma tego ustawionego. Dobra, to teraz czekaj, teraz ja uderzam. Ty uderzyłeś swoje, teraz ja uderzam swoje.
Nie mogę uderzać kijem twojej.
No to bardzo dobrze. Uwaga.
Sadgę.
Jak widzicie, moja kuleczka dalej jest taka fajna z gówienkiem, także to wszystko jest fajnie zachowane, ej.
No, no.
<laughs> Patrz, Chucken, jak to się robi, kuźwa, zobacz. Postawa do golfa i... Pup.
Coś tu nie wyszło, coś tu nie wyszło.
Ajajaj! <laughs> No dawaj. <laughs>
Wow.
Ej, to jest mega fajne, nie? Dobra, tylko nie ma muzyczki, szkoda. Można sobie ją włączyć w sumie, ale...
Blokuję.
Ej, no spadaj!
Nie trafisz, nie trafisz.
<laughs> Zostaw!
Blokuję.
<laughs> To ci się nie uda. Uwaga, uwaga.
Uda mi się.
Pup.
Eee. Widzisz, udało mi się, udało mi się.
Kurde! <laughs> To traf ty, cwaniaku, no.
Kuźwa mać, jest to ciężkie.
Poczekaj, jeszcze sobie spróbuję muzykę włączyć. O. Nie, nie słychać muzyki, dobra. Przestań blokować moją kulkę!
<laughs>
Patrz, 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 ja wybiję twoją jeszcze do tego, nie? Uwaga. No! <laughs>
Zaryzykowałeś, zaryzykowałeś.
Shit! Ale czemu nie wpadło do dołka, ale bzdura.
Dobra, Max, chciałeś? Czekaj, zrobimy to tak.
Oh no. Oh no. Nie. To nie wyszło tak źle.
Kurde.
Dobra, nie będę się już tutaj bawił. Uwaga. Pup.
Wow.
Jej!
Co?
<laughs>
No!
<laughs>
Ale to jest głupie!
Delikatnie musisz, delikatnie. O, o, o!
O!
Jej! Udało się!
8 stroke'ów, Jesus.
<laughs> Ja nie wiem ile. Ja miałem. Cześć.
Dobra, tepnij się do swojej.
Jak tu zobaczyć? 4 i 8, dobra. Nie no, ja jestem tutaj przy swojej kulce.
No to ja... Czy ty strzelasz pierwszy?
Możemy się umówić, że kto miał mniejszy wynik w poprzednim holu, ten zaczyna pierwszy.
Dobra.
Czyli ja.
Kurde.
Uwaga. No to proste będzie, zobacz. Pup. Oh shit. <laughs> Prawie.
Dobra, ja prosto walnę, zobaczysz. Ech.
Wow, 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 ej!
O! O!
Wow!
Podobało mi się to.
Okej.
Dajesz teraz ten.
No już, tylko muszę się ustawić, bo jestem na krawędzi, nie wiem, czy widzisz. I to ci kuźwa wyszło, ci powiem. Okej, teraz delikatnie. Yes!
Wow.
<laughs> Nie trafisz, nie trafisz. Trafił, ładnie.
Trafiłem. Tym razem wiem jak.
Ładnie, ładnie. Ładnie, kurna.
Dobra, o!
Okej, możemy sobie najpierw pozwiedzać, jak to wygląda.
Co?
Okej, czyli to jest tu.
I to przelatuje tu. Dobra, trzeba odpowiednio trafić.
Tak, trzeba trafić w środek.
Dobra, teraz moja kolej, bo mieliśmy remis.
Dobra, dawaj. A! Nie tak się tapie, jak trzeba. <laughs> A, i to, co widzisz takie białe, to jest...
Ach. Za słabo. Reset area! What?
Tak, tak, to jest reset area. Musisz uderzyć poza tą białą, żeby ci nie zresetowało.
Wow. Dobra, dajesz, Max.
No. Uwaga. Wyobraź sobie na VR-ze to takie crazy mapy. No przecież to jest szaleństwo wtedy, nie?
Wow.
O, ale skręciła mi tam, obiła się o coś. Nie poleciało hole in one.
O, jestem.
Ej, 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 ej. Kolego.
Siema, co tam?
Dobra, uwaga. No, zostań, <laughs> spadaj mi z tym kijem! Myślisz, że ja go nie widzę tu? No. <laughs> Co za gnojek. Shit. Aaaa!
<laughs> Teraz ten będzie mi blokował.
<laughs>
Dobra, przybliżę się bardziej.
Aha, nie trafiłeś. Dobra, to ja sobie zrobię. No spieprzaj. Tą stroną.
Dajesz, dajesz, niech wleci w powietrze.
Oh yes!
A, sadgę.
<laughs> Yeah! Za mocno, chłopie!
No, za mocno!
Chłopie. Co ty robisz? Za lekko! Chociaż nie.
I w złą stronę.
No i czekaj, no. Ja za 3 miałem.
Nice. Ja miałem za 6.
Szóstkę. Uuu. O kurde. Dobra, tu już jest gorzej. Trzeba pod górkę uderzyć. To nie będzie takie łatwe. To... Już widzę, co ty robisz, kuźwa. Co za gnój.
Nie chcę bić, bo uderzę swoją, nie?
A, no właśnie. <laughs> Uwaga.
O, shit. A nie, wypadłem! Dawaj, teraz ty. Hehe.
Shish.
Nie trafiłeś, no to teraz jo. No szkurła, ej!
O, reset area.
Też jestem na resetach. <laughs> No chyba trochę za bardzo.
O, mordę.
Jest! Trafione.
Jaki farciarz.
Trafione i nie wleciało do dziurki.
No co?
Cześć, Chucken! Jak tam u ciebie?
Wal się.
<laughs> No dawaj, dawaj.
A.
O, coś ci nie wychodzi. O, ja się tepnę tu. Tutaj, Chucken, tu! Tu! W tą dziurkę musisz trafić, widzisz?
Kurde, czy ona może się zatrzymać?
<laughs> Tutaj. O, tu w środek. Tu gdzie mój kijeczek. Nice! No! No nie!
Szósty już mam.
Spokojnie dasz radę. Uwierz w siebie. No. No nie!
A! Nie potrafię.
Za mocno chyba cały czas na prosto, na prosto kijek. Jest!
O, Jesus.
Jest! Jest! Ale utknęła ci? Nie, nie utknęła, dobra.
Nie.
Ej! Dobra, to ja uderzę <laughs> Ja ci nie przeszkadzałem, ja ci pomagałem!
Nie trafisz. Nie trafisz. Nie trafisz. Nie trafisz. Nie trafisz, kurde.
Goń się. Ja ci pomagałem, kurna. Kijkiem ci pokazywałem, gdzie musisz trafić, a ty tak się odpłacasz. O, brawo.
Kurde.
To było dobre, to ci powiem, no. Naprawdę, naprawdę, <laughs> naprawdę bardzo dobre.
No.
O!
O Jezu, dobra, ja chcę teraz pierwszy.
<laughs> Dawaj, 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 dawaj.
Nie.
Uuu.
Uuu, poszło.
Dobra, poczekaj, teraz jo. I... <clears throat> Ej!
O ty, o ty. Ty, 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 ty zły.
Jak tam? Jak tam? Ej, jesteśmy w tej samej pozycji praktycznie. No.
O Jezu.
<laughs> Myszką jest o wiele lepiej, co?
Te.
<laughs> Uwaga. No weź tego... Nie!
<laughs>
Co za gni. Proszę zbesztać Chuckena w komentarzach za to, że mi przeszkadza. Jest!
Ja nie mogę.
Dwa. Ej, w dwa zrobiłem.
Ach.
A to niewiele gorzej, Chuckenku.
3.
Niewiele gorzej. O mój Boże!
O jest! Dajesz pierwszy.
<laughs> Jak?
Dajesz pierwszy.
Ty, jak to trzeba zrobić? O kurde. Dobra, odpowiednia siła. Czy ty masz muzykę, Chucken, tutaj?
Nie.
Nie, ja też nie mam. Trzeba będzie dodać jakąś.
Please, please, please! Fuck!
Ojoj.
<laughs> Dawaj ty. Patrz, uda mu się za... Nie, ale byłeś idealnie na prosto, nie?
Nie.
Jest, jest, to musi być... Nie! Jest! <gasps> Ja trafiłem!
O ja pierdzielę, co za Max?
Trafiłem!
Co za Max?
Ale jestem kozak w tą grę!
O Jezu.
<laughs>
Za krzywo.
Tam ci pokazuje, jak trafiłeś poprzednim razem, więc możesz korygować sobie wtedy strzał. O, i będzie, będzie. Będzie! Jest!
Jestem, dobra.
Ale na granicy, chłopie. Na granicy.
A, za słabo.
I za lekko. I cyk. Ej! Ale kurde, idealnie na wprost trafiłem.
God damn you. Nie, najlepiej się celuje jak się gra w ten. Myszką i klawiaturą. Gdzie mamy lecieć?
Tam! Tam!
Ta masz, dobra.
No, dawaj pierwszy.
Teraz moja kolej jako pierwszy.
Dawaj, dawaj.
I...
<laughs> To tam, Chucken, to jest tam prosto, jakbyś nie wiedział.
Ale gdzie ja poleciał? Jezu.
Teraz ja? Dobra, niech będzie, niech będzie.
Mhm.
Please.
Oj, oj.
Oj. Dawaj. No, chyba nie trafiłeś w kulkę. <laughs> Cały czas, cały czas na...
Czemu tam? To muszę stanąć w ten sposób.
Cały czas, albo nadgarstkiem sobie po prostu zmień ułożenie kijka. Patrz, dobrze, prosto, ale za lekko! Kurde!
Dobra. Za lekko.
Jest! Nie wypadł. Jest! Jest! Udało nam... Nie!
Kurwa.
Je! <laughs> Do wody trafiłeś. Chucken tutaj! Tu, widzisz?
Czemu mi się piłka nie restartuje?
Bo poleciała do wody.
A, dobra jest.
Tu, Chucken! O, o, o!
No!
Nope. <laughs> Ja poczekam. Mamy czas.
No!
No! <laughs> Jak byłeś blisko!
Ja pierdzielę.
Jak byłeś blisko. Za mocno, cały czas za mocno.
Za mocno.
Ty, bo jest 20 tego. Masz 20...
Już mam 10.
No widzę.
Oj. No.
<laughs>
Halo? Ki.
Jak tam majtasz tym kijkiem, widzę u góry. O! O! Jest!
Jestem, Jezu.
Jest! Udało ci się. Dobrze. To czekaj, to się muszę ustawić tu i muszę się ustawić tak.
I.
Ja miałem.
O, o. Dobra, jestem.
Jest! Ładnie.
Jezu.
Padam! Ja miałem za 4.
Fuck you.
A ty ile? 12! No, prosta mapa. Dobra. To trzeba walnąć idealnie w środek. Patrz, ja ci pokażę, jak to się robi. Nawet jak będziesz mi przeszkadzał, ja i tak zrobię dobrze. Patrz. Widziałeś? Widziałeś? Widziałeś, kurna?
Masz taką wielką bramę tutaj, a ty celujesz tu.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Czemu?
O nie, to trzeba pod górkę. Pod górką jest dołek.
O mój Boże.
Chucken, co ty robisz? No, delikatnie. Hop. Jest. Ale dołek, chłopie, jest pod górką, nie?
Jesus. Ja dam rady, patrz to. No.
Kurde, chciałem cię wybić! <laughs>
Ty gnoju, ty! Ja cię zaraz wybiję.
Bo to była moja kolej, oszuście. Ty, ciężko będzie trafić pod górkę, nie?
A.
Okej.
Powiedział ten i trafi do dziurki, nie?
<laughs>
No Jezu, o S, S.
W normalnym golficie było ciężko trafić pod górkę, a co dopiero tu? Ile to już, Chucken? 8? O jest!
O, dało się, Jezu.
Brawo!
Spadaj.
Dobrze, dobrze. Bardzo ładnie.
O Jezu, co to jest?
Aha, czyli trzeba trafić. Okej, tu jest reset arena. Dobra, wal pierwszy, dawaj. Oho!
Nice.
Okej, to teraz jo. No spierdziel. Ahaha!
Dzięki.
I cię pukłem, widziałeś? Dawaj. No, no.
Kurde.
No spieprzaj. Ja ci pomagam, a ty mnie tak tutaj. Dobra, patrz, patrz, patrz. Dołek, hole in one, kuźwa.
Czekaj, czekaj, gdzie stoisz, gdzie stoisz?
Gdzie ja stoję? Tutaj.
Nie trafisz, nie trafisz.
<laughs> Co za gnój. Tego aż tak nie widać, bo to przezroczyste jest trochę. Pup. No. Don't. Don't. <laughs>
No nie! <laughs> Ja pierdzielę!
Widziałeś? Karma, kurwa! Bum! <laughs> Karma, kuźwa. Głupia. Co ty masz tutaj? Jakiś kapelusz wieśniacki na sobie. Co to ma być? I tego nie trafisz, zobaczysz, patrz, zablokuję ci tutaj. No, no, no. <laughs> No jakbyś tego nie trafił, nie?
Kurde, ty gnoju ty.
Która to jest? O Jezu, dopiero 10.
O.
dołek. O mój... To na każdej tej hopce jest!
Co ja spieprzyłem?
Co ty próbowałeś zrobić?
Chciałem cię zblokować i uderzyłem przez przypadek swoją.
Na każdej tej hopce jest reset arena, czyli trzeba przez wszystkie trzy przejechać.
Ta, lecisz.
Okej. Raz.
Ojoj.
Dawaj, dawaj, dawaj! Jest!
Jak Max dał rady? O Jezu, nie dałem rady.
Za wolno. Nie, czekaj, czekaj, czekaj!
O, dałem rady.
Jest!
O!
Jest! Ładnie.
Tu musi być jakiś boost?
No nie, jak już jedną zrobisz, no to... Don't! <laughs> Widziałem, co chciałeś zrobić. Teraz moja kolej, gnojku. <laughs>
O ty gnoju, ty!
<laughs> Nie no, nie będę taki, nie będę taki.
Myślisz, że ci dam?
Yeah! O.
Ajaj.
Ej, czekaj, bo coś mi... A! Widok mi się zresetował. O, dobra.
Nice.
<laughs>
Bugi.
Nice. Buggy!
O.
Co ci ta mapa przypomina troszkę, kształt tej mapy?
Okej, dobra. Nie wiem, nie powiem.
Banan. O co myślałeś, że co? No banan!
Nieważne, nieważne.
No <laughs> Banana. Uwaga, Max teraz full power, patrz.
No.
Puch! Shit.
Ojoj.
<laughs> Nie wyszło.
Fajny, fajny full power, Maxu.
Nie wyszło. Ale zobacz, teraz robię kurna.
O?
Hole in two!
O?
Hole in two!
Come on.
Pup. <laughs>
No śmieciu! Ale ja ci dam!
No ale to była moja kolej, o co ci chodzi?
Ja ci dam!
Spadaj! <laughs> Don't.
Nie mam cię wybić.
No! <laughs>
Nie!
Daję ci szansę. Zrób jeszcze raz.
Kurczę.
Zrób jeszcze raz. I tak już prowadzę, więc... Jaki go? Dobra, nie. Zero. Zero litości. Do widzenia. <laughs> Uuu.
Kurde.
Uuu, to było dobre. To no.
A, triple boogie.
To ci wyszło. O kurde.
O, ładnie.
W taką małą szpareczkę trzeba trafić, chłopie, nie? Dawaj, leć pierwszy. Zobaczymy, jak ci to wyjdzie. Oho!
Og.
Jakbyś dał mocniej, miałbyś hole in one.
No wiem.
Dobra, zobaczymy, czy Maxowi wyjdzie. Też! <gasps> Też jakbym miał mocniej! No, no.
Co tam, Max?
Wbijesz mnie do dołka, ale spoko, dawaj. Nie, tchórz. Tchórzeł, tchórzeł. Patrz, jak to się robi. Fuck, za mocno! A było idealnie prosto. Don't! Zablokuje mnie chyba. No, <laughs> ty głupi jesteś.
<laughs>
Straciłeś tylko ruch.
No Max.
Teraz jo?
No.
Dobra. Cześć, źle stoję. O.
Nie ma tak łatwo z tym, ze stegowaniem, nie? Ja się bronię.
Wiem! Jak ty się chcesz obronić?
Normalnie, trzymam kija.
<laughs> <laughs> Fuck. <laughs> Wybije mnie gnojek. No wybije mnie. Na bank. <laughs> Co za gnój.
Cześć. Za słabo.
<laughs>
O ty! Nie, nie, nie dobrze.
Na reset! Kurde, nie wleciałeś na reset. Nie, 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 nie. Pup. Fuck!
Og.
O! Ho, ho, ho! Panie golfie.
Panie golfie.
Panie golfiarzu. Ile miałeś? 6. O, ja też miałem 6. Gdzie jesteśmy tak samo dobrzy.
Ty, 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 ty.
<laughs> O kurde, tu musi przelecieć przez całe to.
O!
O kurde. Okej.
Dajesz, Max?
Tak, ja pierwszy. Please, please. Jest. Jest. Do domu. <gasps> Jak byłem blisko hole in one. O nie!
No nie, wy jaja co robicie.
<laughs> Dajesz, Chucken, dasz radę, chodź. Za mocno. Ej, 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 ej!
O! O, no come on!
Oj nie! Niewiele zabrakło. Delikatniej. Nice. Gdzieś? Patrz. I do dołka, do dołka, do dołka! O! O!
O, je!
Jest!
<laughs> 4.
<laughs> Nice! Pup. Ej, chłopie. Jakbyś to walnął za pierwszym razem, tak?
No.
To wow, szacun.
No widzisz, no widzisz.
Szacun, szacun. Okej, między kamieniami. Dobra, twoja kolej.
Teraz ja.
Tak, twoja kolej. Ty patrz, jak ci zaczyna wychodzić. Ho, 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 ho.
Ja po prostu macham nadgarstkiem i tyle.
Rozumiem. Nie, ja mam sztywną rękę i po prostu całym tym, całą sztywną łapą robię.
Ale ja zagrałbym w minigolfa w realu.
Oj, ta. W zielonej niestety nie ma.
Sadgę. Ale może na PGA zagramy.
Może, może. I zrobimy z tego live na żywo. Live na żywo.
Ja bym zrobił z tego odcinek.
Live na żywo.
Tak jak ludzie myślą, że premiera to jest live.
No to jest premiera na żywo, jakby nie patrzeć. I jak oglądacie ten odcinek, to jest szansa, że jest to kuźwa premiera, więc proszę nie pisać, że to a kurwa.
Czemu ty cały czas ustawiasz to jako premierę?
Nie cały czas. Co drugi odcinek staram się robić premierę.
Patrz, świecę się, świecę się, świecę się.
Ej, widzę! Ja też?
Też. Rozpraszam cię.
Pff, nic z tym nie zrobisz, patrz. Pęk. Fuck! <laughs>
Jest, rozproszyłem cię.
Świecę ci po oczach, kuźwa. Patrz. Dobry się gnojek zrobił. Ale dalej, ale remis.
Dobry, to tylko jedna plansza.
<laughs> Na razie. O nie!
Oj, oj.
Jak ty w to trafisz, chłopie? Dawaj, pierwszy. Mimo że to moja kolej, ale dam ci pierwszego.
O Jezus Maria.
No, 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 no.
No nie!
Jo! <laughs> Dobra, ja to zrobię, patrz. Fuck! <laughs>
Siś.
Tutaj polegniemy, chłopie, nie? Dawaj.
A!
Jest!
Ja pierdzielę.
Jest!
Dobra.
No, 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 no. Spróbuj sztywną ręką. Jest o wiele prościej.
No i...
<laughs>
Ja pierdzielę.
O, ale lepiej, lepiej.
Ach.
Już prosto przynajmniej trochę leciała. O, stąd sobie, stąd będę miał lepszy widok.
Nice.
Jest!
Nice!
Aj, prawie do dołka.
Jezu.
Dobra, to teraz jo. No spierdzielaj. No fon! Ani mi się waż, gnoju, nie?
<laughs>
Kurwa. Shit.
Coś ty próbował zrobić?
<laughs> Chciałem cię wbić do dołka, ale się nie udało.
O Jezu.
Jaki? Co za gość. Ja wiem, co zrobię. Ja wiem, co zrobię. Patrz, patrz, patrz. Może się uda. Aj, za mocno trochę. Kurde. <laughs> Chciałem ci stanąć na drodze. <laughs> Jaki go...
O no kurde!
<laughs> Dobra, ja tu postoję. Rób sobie dalej. <laughs> O, teraz ci stoję na drodze. Wbij mnie do dołka, dawaj. <laughs>
Aż specjalnie, kuźwa, bo myślę, że nie wybijesz.
Nie, no żebym ci tego nie zrobił.
Jasne.
Okej, to się wydaje dosyć proste. Zobacz. Max ci pokaże. Gdzieś? Kur, ale to za lekko? Jakim cudem? Okej.
Ach, za krzywo.
To trzeba mega mocno, żeby to do dołka doleciało, nie?
Krzywo.
Wiesz co, pozwolisz, że ja sobie skończę, dobra?
Mhm.
<laughs> A, krzywo. No, teleportuj się. Dziękuję. Pup. Jest. Skończyłem. <laughs> Spokojnie, czekaj, jeszcze tylko dwa dołki, dasz radę.
Mm.
O, kurde. Ciekawe, czy możesz uderzać, zanim się zatrzyma. Jeszcze. Jakbyś uderzył...
Nie.
A, nie można. O.
Nie.
<laughs> Pochylony tam.
<laughs> Widzisz, jak ja stoję, nie?
Widzę. Widzę. <laughs>
Nie.
Cały czas w to samo miejsce uderzasz. Ej, telepnę się do ciebie. Mogę? Mogę. O, jest!
O! Widziałeś to?
Udało się!
Ja przeleciałem przez.
What?
No.
Nie.
Śmiesznie.
To nie zdążyłem tego zobaczyć.
Ej.
O! No to teraz musisz trafić. Yes! Yes!
Kurde.
Yes!
11.
Brawo. Jak tam wyniki?
Pąk.
Ile jeszcze zostało? Jeszcze dwa dołki.
O Jezu.
<laughs> Te wszystkie mapy są robione. <laughs> Chucken, informacja z ostatniej chwili. Na środek trzeba trafić. Jakbyś nie wiedział. O, było blisko. Zobacz, patrz, jak to się robi. Fuck! <laughs>
Aż walnąłem w kontroler drugi.
Ta. Czemu moja kulka jest w powietrzu do cholery? What? Fajnie,
Nie wiem.
moja kulka była w powietrzu, no great. Dawaj. No. No jak byłem blisko! Kurwa! Trzeba idealnie prosto uderzyć, nie? No. Nope.
Kurde.
Jest!
Wow.
Jest! Ale ledwo, ledwo od ścianki odbiłem.
O!
O, idealnie. O.
Jezu.
Czekaj, czekaj, pomogę ci, poczekaj. Będę taki... No pomogę ci, no kurna, no nie przeszkadzaj mi. Zobacz, patrz, jaki jestem miłosierny, zobacz. Widziałeś? No. Teraz będziesz miał więcej ode mnie.
Dzięki.
Czy mniej? No znaczy nie, bo masz 7, dobra. <laughs> W 8. No to ja muszę naprawdę skopać, żeby mieć mniej. Okej. Mhm. Tu proszę, no proszę mnie tu tepnąć, no. A to te panie dziwnie działa czasami. Jej!
No bo to Golf It.
Ostatnia, 18. plansza teraz.
O mój Boże.
O fuck you!
O Jezu.
<laughs> Jak? Wiesz co, tu chyba trzeba na początku trafić delikatnie, żeby tylko znaleźć się za strefą. O właśnie.
Nice.
I patrz, patrz, patrz.
I tutaj pierdolnąć mocno, jak to Rocky mówi.
Tak, patrz, hole in one, hole in one robię. Shit. Nie będzie hole in one. O!
O! Nice, 2.
Yo! O kurde, to muszę teraz trafić, żeby cię pobić, ej. Znaczy, żeby mieć remis. O kurde, przegram tą 18. Nie!
Nie, udało ci się. <laughs> Wow.
Jest! <laughs>
Czegoś 118.
60 do 118. <laughs> Ej, ale fajny jest ten Golf It na VR-ze, tylko no, spróbujemy zagrać w takie mapki z workshopa, bo można, ale nie wiem, czy one nie muszą być dostosowane do VR-a.
Jezu.
Także dajcie nam znać, jak wam się podoba ogólnie VR, znaczy Golf It w VR-ze, czy chcecie tego zobaczyć więcej.
A my na pewno wtedy to nagramy. I ewentualnie jakie mapki chcecie zobaczyć w VR-ze, bo to może być naprawdę ciekawie, jeżeli walniemy jakieś hardkorowe mapy na VR-ze.
Jop.
Dobra, <clears throat> to tym pięknym akcentem kończymy. Dziękujemy bardzo. Trzymajcie się. Bye.
Cześć!
<laughs>